Top, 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 top. Hał, hał!
Dobry piesek.
Top, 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 top. Top, top.
Nu, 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 nie śmiecić.
Tip top, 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 tip top.
Dobry pingwin.
Tip top, tip top, tip.
Człap, człap, człap. Uuu, ale ładne, muszę zrobić zdjęcie.
W Gliwicach stoi pomnik. Niestety w tym świecie sprawia się usterka i Adam Mickiewicz nie przyszedł na świat w 1798, tylko w 2010.
Nie mogę się spóźnić na autobus. Zaraz, czy ja zgubiłem bilet? O nie, nie, nie. Zawsze chciałem tu przyjść.
Cudze chwalili, a ja dziś pierwszy raz tu i dopiero widzę, co mamy w palmiarni. Mnie zaskoczyła natura jak z bajki.
O, czy możesz zrobić mi zdjęcie?
Jasne.
Może chciałabyś pójść ze mną na lody?
Tak. To są bardzo dobre lody w tej lodziarni.
Czy zostaniesz moją dziewczyną?
A co to za jeden?